Siemano, witam was bardzo serdecznie w pierwszej kolejce drugiego sezonu Velocter. Ze mną jest iNq, także siema.
Siemano.
No i zagramy sobie Brazylia kontra United.
Mecz Brazylia United. Tak jest. Co United jest mocno pokićkany po stronie aktualizacji, to więc dużo zmian jest.
Mhm.
Ale to...
Brazylia jest mocna? Co ty mówisz?
Nie no, mówię, że ten, w United jest dużo zmian strasznie.
Lucas. Lucas się przyda. Hulk, ty spierdzielaj. Nie lubię cię.
<laughs>
Dobra, tutaj taki może być. Jeszcze Maicon by się przydał. Okej. Zawsze się zastanawiam, Alves czy kurde Cezar i nigdy się nie mogę zdecydować.
A nie wiem, Alves mi broni na fucie słabo, ale ogólnie to jest dobry bramkarz.
Robinsonady ma fajne, ale ustawianie się ma dużo słabsze i refleks.
No.
No refleks ma lepszy.
osiem sek- osiem sekund, a dobra, okej.
Spoko, spoko.
No. Jak coś, to sorry was, że tak mówimy trochę ciszej, może nas ciszej słychać na nagraniu, ale ten, no, nagrywałem to dosyć późno, bo nie mieliśmy wcześniej czasu, a dokładnie ja.
No. Kurwa, pierwsza w nocy, ja też.
No. Dobra, więc gramy. Ogólnie pierwsza kolejka, to więc, wiecie, jeszcze nic nie jest wiadome, nic nie jest rozstrzygnięte.
Gramy bez ten, e, no, pierwsza kolejka, początek sezonu, jeszcze forma nie jest.
No właśnie.
Okres przygotowawczy się skończył.
Dopiero wszyscy wrócili do obozów treningowych.
<laughs>
<laughs>
Dobrze. Be beautiful. Dobra. No, kopnij, uuu.
Wow, ale strzelił.
Ale się przepchał w ogóle, nie?
Ładnie. No.
Bo ja myślałem, że wiesz, że wjebniesz mnie o glebę jak Najmanem. No tutaj. O, teraz.
No, bez kitu.
To mnie zdziwił teraz chłopak. Jak tam, iNq, po meczu na świeżo?
Właśnie, dzisiaj jesteśmy na świeżo po meczu, więc możemy wam powiedzieć. No ja, ja myślę, że Bayern wygrał niezasłużenie finał, ale może w końcowym rozrachunku im się to należało. Ale tak ogólnie to ten mecz akurat nie należał mi się na zwycięstwo.
Tak? Bo ja oglądałem tylko pierwszą połowę.
Tak, tak szczerze mówiąc, no, jak Borussii nie przepadam za Borussią, tak tym meczem kibicowałem i nie no, nie dlatego, że pokonali Real, ale po prostu no, no to grają Polacy, tak więc wiecie. Dlatego w sumie. A już tam ten Lewandowski mi tak bardzo nie przeszkadzał.
No, ale to co zrobił to jest, no, chamskie, to mało powiedziane trochę.
A to co ten zdeptał Dante.
Mhm. I to perfidnie się tak popatrzył jeszcze na niego, zanim go depnął.
No. Wiem, widziałem.
Także już wiecie, czemu go nie lubię mniej więcej. <laughs>
No, Lachu już o tym ile razy mówił.
Ale stary, to oni i tak mi mówią, że ja do, przez to, że go nie lubię, bo strzelił bramki Realowi.
No, prawda, przecież Lachu wcześniej już go nie lubi.
To bym musiał nie lubić stary tylu zawodników.
<laughs> No.
Aha, no i Neymar w Barcelonie. Mają podać, oficjal, mają podać oficjalnie po tym, e, po meczu w niedzielę albo gdzieś w tygodniu.
Tak, już potwierdzone? Mhm.
Bo rano była wiadomość, że Neymar wybiera pomiędzy Realem a Barceloną. No i wybrał...
No. Szczerze, nie chcę go w Realu, naprawdę.
Ja też, ja się ucieszyłem, <laughs> poszedł do Barcy.
No. Dla mnie, nie wiem, on jest, że tak powiem, nie obrażając go, jest zbyt, zbyt delikatny na hiszpańską ligę.
Naprawdę.
Moim zdaniem.
A co dopiero na tę, na angielską. Przyjdą puchary, to go tam...
W hiszpańskiej bardzo dużo trzeba się przepychać w ogóle, to więc on jest strasznie delikatny. Mówił na Ronaldo, że jest delikatny.
Tylko wiesz co, to jest Brazylijczyk. I to, to mnie też, to mnie też kurde zastanawia, bo wiesz, jakie są problemy zawsze z nimi.
No, w sumie racja.
Z dyscypliną.
No, no. Ale w Hiszpanii w ogóle Brazylijczycy są raczej tacy na uboczu często. Zależy w jakich drużynach w sumie, no. Bo tam Marcelo i tam Dani Alves.
Ale za to w sumie wyleciał, za to w sumie wyleciał ten, Robinho. Za dyscyplinę.
No.
Ronaldinho w sumie też.
Pamiętam. Ronaldinho to już tu, w sumie dlatego, że stary był, ale...
No nie, no on też zaczął imprezować na treningi i się spóźniał.
Tak? <laughs> Strzela.
Mhm, no to kurde. A co było z Adriano? Tak samo.
No, trener to pamiętam.
Też kurwa go szukali.
<laughs>
Ale to była beka. Zginął Adriano i chuj nie ma gościa.
Najlepszy to był, najlepszy to był tak Ronaldo, co hamburgery wpieprzył. <laughs>
Który ten, yy, Luis?
No. No, Ronaldo Luis na Lim, de Lima.
No. Wow. A mi laguje coś, kurwa, nie wiem czy.
Pamiętam jak były ten... No, to też trochę lubię właśnie. Nie wiem, jak były takie te minigierki z Ronaldo, tym grubym właśnie. <laughs> Przebiegał za hamburger, hamburger, hamburgera, hamburgerami, nie? Takie gierki były. Jakoś przed Mistrzostwami Świata chyba w Niemczech. Pamiętam.
Wow, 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 wow.
Ale ścinki. Ale to internet, internet lacha dzisiaj, tak więc...
Wariuje mi ten. No tak, niestety to dzisiaj u mnie, bo oglądałem nawet...
Ja obejrzę nawet drugie, no właśnie, drugie połowy nie obejrzę.
Chciałem oglądać sobie, kurwa, ten... Kupiłem na Onecie sobie mecz i oglądałem tylko jedną połowę, potem wyjebało mi neta i przez trzy godziny nie miałem. O, ale mi ściągnął!
Tak.
I świnio.
A w sumie, jak wykupiłeś na necie, to możesz obejrzeć potem cały ten, retransmisję tego.
Ojej, ale fajnie. <laughs> Ciekawe, kto wygrał.
No.
<laughs>
Nie wiem, chyba nie ma na Facebooku informacji.
Ale, ale wiesz co, z tego co widziałem skróty, to Bayern wcześniej zasługiwał na bramkę.
No.
To co z linii wybił.
Pierwszej, nawet w drugiej połowie, nie?
Mhm.
No. Ale zobaczyć to wtedy, jak wyciągnął z tej bramy, z tej linii.
No, no, ale potem ten gol Robbena to rzeczywiście z dupy, tak mówiłeś.
Masakra. No. Tak przyszedł do obrońców i tyle.
Ale oni tak się <laughs> rozsunęli fajnie. Czy fajnie.
No, Subotić tam na, kol na kolanach ten...
No, widziałem.
Ten wcisk. Ja myślałem, że tam jeszcze powalczy Subotić, on w ogóle tam nic nie zrobi.
No już, już nie dostał po prostu.
No.
Wow, Marcelo. Ciasno.
Kurde. O.
Niedobrze, niedobrze. O, ale ci zostawiłem miejsce.
A, śpimy.
Dobrze.
O, znowu się wrócić Alves.
Alves, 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 Alves. Także no... A fajnie koleś napisał, wow, jeden dziennikarz, tylko kurwa, żebym ja wiedział teraz jaki to był.
No.
Hiszpański albo brazylijski, napisał na Twitterze, że yy, na jednym statku nie może być dwóch kapitanów. To chodziło o transfer tego.
No. No.
Że Messi i ten, to za dużo. W sumie zobaczymy.
Oni się, oni się będą, nie, mogą się nie zrozumieć, bo jak Ronaldinho grał z Messim razem, to też nie rozumieli się zbytnio. Pamiętam.
No bo to dwie indywidualności będą takie, chociaż Messi aż taki nie jest indywidualny, ale, ale Neymar myślę, że się będzie fajny.
A to już, to już szczerze, szczerze to już bardziej Ronaldo by miał problem.
Hmm. Mhm.
Jeśli by przeszedł Neymar do Realu.
No ale na pewno, na pewno go trochę ten, że tak powiem, zejdzie trochę presji z tego. Z Messiego, bo trochę więcej miejsca będzie miał, nie?
Hmm.
Na pewno będą się skupiać też no, na Neymarze, nie? No bo to logiczne. Też go będą musieli podwajać czasem krycie i tak dalej. I wtedy Messi może mieć więcej miejsca, to może o to chodzi w tym sensie.
Możliwości, no, no, dokładnie. A słyszałeś, że ten, że Real masz osiemnaście nazwisk na liście list życzeń?
O kurwa, to...
Już podobno na liście.
A tak, no teraz to już...
No.
Teraz to ciągle jakieś nazwisko będzie.
Suarez, podobno Cavani.
Bale zostaje, Aguero podpisał nowy kontrakt.
No, to słyszałem.
Yy, a to, czytałeś to z Cavanim, czy nie?
Mhm, no właśnie, właśnie mówię, że Cavani, kurde.
Ja stawiam na Real, bo jak, bo jak przejdzie Neymar, to teraz Barcelona nie będzie robiła drugiego wielkiego, a gdzie pójdzie do tego, jak nie do Realu albo Barcy, nie?
Ale przydałby się Cavani w sumie, bo napastnik nam jest potrzebny koniecznie. Benzema to jeszcze jako tako jest okej, ale Higuain to już to
No, ja bym go już chciał sprzedać i tyle.
nie widzi mi się. Zresztą on, on ma iść do Juventusu podobno. I ma być, ma być, ma być zamiana podobno Juventus yy, czy Vidal, no, przyjdzie.
Dobrze, przynajmniej trochę by kasy było. Vidal? Vidal by się też przydał.
No, defensywny. Z kitu.
Vidal. No, on dobry jest. I młody chyba.
No dwadzieścia sześć, chyba dwadzieścia pięć.
Tyle ma? Myślałem, że mniej. Wow, nice.
No, już trochę starszy. Ale jakby nie patrzeć, to młody jeszcze no.
Czuję bramkę teraz, bo stałe fragmenty to jest przejebane w Brazylii.
Nie, to. Ostatnio nie potrafię wykorzystać w ogóle.
Tak.
O, ale Neymara wypuścili.
O kurwa.
<laughs> Nierówna murawa. O. <laughs> Swojego.
Nie, no nic nie było, no co ty, panie sędzio. Kurwa. No bierz.
Fuck. Aj, nie starszy.
Dziwny ten mecz na tych lagach, kurde.
No to.
No co poradzić. I tak nie są takie straszne, ale jednak wkurwiają. Czasem są gorsze.
<laughs> No nieraz na tym sezonach już trafi takiego lagera, to sakra.
No weź, to jest normalnie, nie wiem, czy to zależy od pingu, czy od czego. <laughs>
<laughs> Czasem niektóre łącze mogą się gryźć po prostu.
Co to jest, kurwa?
<laughs>
No.
O. Jezu.
Matko, dwu, we trzech kryli Kaka i tak prawie wygrał główkę.
No ostatnio, kurde, wszystkim powtarzał, że kryję zawodników, a ja kurde nawet nie wybieram tego krycia. Oni sami tak biegną do nich. Się garną. Lol, co ten obrońca zrobił, to nie wiem.
O, jest. Kaka. <laughs> Hmm. A spada mu już ten, ja gram w nim w, w tę wirtualną gwiazdę, nie?
Co mamy spada?
No, spada już mu overall, nie?
<laughs>
Już ma osiemdziesiąt jeden. No już kurde, stary. To parę sezonów i leci. A podciągnąłem mu na początku, bo osiemdziesiąt pięć miał.
Mhm.
Także, a nie wiem ile ma normalnie.
Nie wiem. A po aktualizacjach ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden ma po aktualizacji.
osiemdziesiąt trzy. Tak?
Spadną, no.
Kurwa, no.
Wiedziałem, że to bije.
No tak, ale to powinno wpaść za pierwszym razem. Wiesz, że ja gram na, na tym, na defensywnym?
<laughs> Ja próbuję na ofensywnym. Znaczy na zrównoważonym w sumie.
Nie widać tego, nie?
No.
Bo kurwa Barcelona, tfu, Barcelona, Brazylia jest taka ofensywna, że oni mi tak spieprzają do przodu, że ja im wolę dać defensywny i wtedy jest tak jakby normalny. Tak to zauważyłem, bo jak dam ofensywny, to Jezus Maria, to oni tam się pchają jak...
No bo oni grają, mają ofensywnych graczy ogólnie.
No i obrońcy, wiesz, tak spitalają.
Wszyscy mają raczej te in-game stats takie bardziej pod ofensywę.
No ja gram, wiesz, trzema obrońcami.
No.
To Marcelo to tam w ogóle już spierdzielę. <laughs> Cały czas. Czyli Brazylia już wykorzystana, u ciebie Manchester.
No, ja już to rozpisałem dla wszystkich.
Ja nie, ja będę tak, wiesz, trochę patrzył pod, pod to, co się dzieje.
<laughs> A właśnie, a strona już będzie gotowa? Ten e, forum?
Strona będzie gotowa po drugiej tej.
Mhm.
Bo to mogę już powiedzieć w sumie. E, nowy współwłaściciel będzie.
Mhm.
Także koleś będzie, e, będziemy mieć serwer i styl. I on będzie od spraw technicznych, a ja będę się zajmował takimi, wiesz,
Mhm.
pierdółkami. Dlatego to tak ten, bo naprawdę gościu, on sprzedaje style, nie? I on pracuje sam i sprzedaje różnym firmom.
Mhm.
Na przykład ostatnio robił jakieś tam, e, kurde, jak to się nazywa, jakieś e, zlecenie, nie wiem, tam parę tysięcy euro było.
Mhm.
Także, <laughs> także gość naprawdę ogarnia i, i, i mega to może być. Dlatego, dlatego wiesz,
A będzie forum, czy taka strona zwykła?
czy to jeszcze na razie chcę tak w tajemnicy podtrzymać, ale to będzie coś połączeniem widzów i, i naszej ligi, także myślę, że będzie fajnie.
Mhm. No, fajnie.
No i w końcu będą tam ludzie przesiadywać, nie tak jak na tamtej, tylko weszli, zobaczyli i poszli.
No tak.
Bo tak to było. Chodzili, patrzyli na tabelę i tyle. Chociaż mieliśmy dużo, bo pięć tysięcy tych użytkowników było, później, później dowaliło do dziesięciu tysięcy, ale już mi się nie chciało ich tam ten akceptować.
No, bo zarejestrowanych, no bez kitu.
I nie wiem w końcu ile było, no ale koło, koło dychy to mogło być w sumie.
No, a widzów mniej. No, akurat poczekaj.
No widzów dwa tysiące subów.
No.
Bo wydaje mi się, że, że dużo osób też robi tak, że po prostu wchodzi i ogląda, bo jednak jak masz subskrypcję i ci jebnie nagle pięć tych, to
A to i tak sporo. Mhm. No, mecze na nas to. Chodzą, jak interesuje, interesuje ich dany youtuber i tyle, nie?
pomyśl, pomyśl co by było jakby to... No pomyśl co by było, jakby to w jeden dzień wszystko było. <laughs> Ja pierdolę.
No, tak pięć ligi na raz, nie?
Mm, no fajnie, bo ten szakal teraz doszedł, to ciekawe może.
No. Może dojdzie do, do suby od niego.
A nie. Może co?
Dojdą sub, suba, suby od niego na doktora trochę może.
No tak, no ogólnie jak strona będzie gotowa, to będę prosił każdego, żeby film nagrał, że ruszył drugi sezon i tak dalej, nie? Takie piętnaście sekund, a, a swoje zrobi. Łatwiej będzie wtedy pozyskać sponsorów, no i mieć nagrody, nie?
Mhm.
Bo teraz już bym zaczął szukać sponsorów, tylko no, bez strony tak ciężko.
<laughs> W ogóle dobra inicjatywa była z tym, żeby do E A to zgłosić, ale jeszcze nie wiadomo, żeby to się w ogóle udało.
No, mi się wydaje, że za wcześnie chyba.
No, dopiero trzeci sezon będzie. Jak czternastka wyjdzie, można by się zgłosić dopiero do nich.
Też tak myślę.
Na samym początku czternastki, nie?
Mhm.
To dobra inicjatywa do rozreklamowania gry. Na samym początku, jak wyjdzie tylko. Bo tak już pod koniec to jest niezbyt dobrze.
O. Czyżby honorowa Van Persie na tu Alves jest, jest dobrze.
Kurde. Zero szans.
Wiesz, że Brazylią się gra dobrze z Manchesterem.
<laughs> Nie wiem.
No to już wiesz, nie wiesz nigdy.
Już teraz wiem. No.
Dzięki za meczyk.
No, dzięki.
I powodzenia w następnym.
Na razie wam wszystkim. No, nie, dziękuję.
Na razie.
Na razie.